Cześć, Mateusz Grabowski i witam Was w pierwszym odcinku serii wywiadów na kanale Karty na Stół. Do tej serii będę zapraszał przedsiębiorców, ludzi biznesu, ludzi, którzy prowadzą swoje firmy, robią coś w życiu z pasją, którzy mają coś Wam do przekazania, coś, co polepszy Wasze życie i prywatne, i zawodowe. A gościem pierwszego odcinka jest Filip Nowobilski, prowadzący kultowy już kanał na YouTubie, który niedługo będzie miał już swoje dziesięć lat, Duży w maluchu. Cześć Filip.
Cześć, witam Ciebie, witam także Państwa.
Kiedy będzie dziesięć lat?
dziesięć lat minie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Wow. Chciałbym, żebyśmy za dziesięć lat spotkali się w miejscu, w którym ja powiem, że mój kanał będzie miał dziesięć lat, <laughs> więc zobaczymy, czy uda mi się tyle wytrwać. Słuchaj, na początek nie chcę spytać o twoje początki. Dlaczego? Bo mam wrażenie, że znaczy już w wielu miejscach o tym mówiłeś, więc chciałbym zacząć trochę z innej, z innej strony. Jaki wpływ na twoje życie prywatne i zawodowe miały słowa i historie gości, z którymi rozmawiałeś w samochodzie? No bo miałeś niepowtarzalną możliwość, żeby porozmawiać, cały czas rozmawiasz regularnie i zdobywać wiedzę, chłonąć to doświadczenie od ludzi biznesu, przedsiębiorców, aktorów, ludzi z różnych światów. Jak to na ciebie wpłynęło?
Jasne. Wiem, o co pytasz, bo sam sobie czasami myślę, jakim wielkim jestem szczęściarzem, że faktycznie mam okazję słuchać ciekawych historii w wnętrzu samochodu, który poniekąd zmienił moje życie. Tylko że to życie dopiero się, można powiedzieć, że zaczynało, bo ja na YouTubie zacząłem działać, gdy miałem dwadzieścia chyba trzy lata, czy tam dwadzieścia dwa, więc już naprawdę e, sporo czasu temu. I ten program kształtował mnie. Nie zawsze pytałem o kwestie związane stricte z biznesem. One się pojawiły od pewnego momentu, może czterech, pięciu, sześciu lat. Wcześniej bardziej interesowałem się ludzkimi historiami, z których też czerpałem. Zapraszałem do programu znane osobistości, które dzieliły się swoimi doświadczeniami. Potem się troszeczkę wyleczyłem z takiego myślenia, że popularność daje monopol na wiedzę o świecie i do takiego poglądu dojrzałem właśnie w okolicach studiów. Ja przypominam, że to były trochę inne realia. My też mieliśmy w tej przestrzeni publicznej celebrytów, czy też aktorów Takiej wyższej jakości bym powiedział. Do takich właśnie starałem się na początku e, udawać ze swoim programem i, i zapraszać ich do swojego programu. I zmierzam do tego, że ci ludzie faktycznie mm, za sprawą swoich doświadczeń i kilkudziesięciu lat pracy zawodowej, ale także budowania swojej kariery mieli wiele różnych celnych obserwacji, które ja też wdrożyłem w swoje życie i mam wrażenie, że razem ze swoim kanałem się rozwijam i myślę sobie, że to jest, jestem wielkim szczęściarzem, jeszcze raz to powtórzę, że mam okazję wykonywać taką pracę, w której nie dość, że zarabiam, to jeszcze spotykam ciekawych ludzi, wiele osób jest mi wdzięcznych za treści, które się w internecie pojawiają, które też czasami zmieniają życie widzów, bo oni widzą, że można zachować się nieco inaczej w tym swoim życiu biznesowym i nie trzeba całego życia łączyć z pracą etatową. Jest wiele różnych plusów.
A powiedz mi, który z gości zapadł ci szczególnie w pamięci? Kto zrobił na tobie największe wrażenie? Nie wiem, może usłyszałeś coś, co spowodowało, że praktycznie chciałbyś zatrzymać malucha i chwilę odetchnąć, bo to było na tyle mocne.
Tych wywiadów było w okolicach pięciuset, więc pytanie jest z gatunku tych niezwykle trudnych, bo wymaga dalszego skategoryzowania i zastanowienia się, pod jakim kątem dane słowa mogłyby mnie zmienić. Ale myślę sobie, że na pewno wyjątkowymi rozmowami były dla mnie rozmowy z osobami pokroju właśnie Zbigniewa Wodeckiego czy świętej pamięci też Tomasza Knapika. Byłem przekonany każdorazowo, że tą charyzmę, którą te osoby mają, jest absolutnie unikatowa i trzeba czerpać z każdej minuty spotkania z tak wielkimi osobistościami. Niestety nie będzie mi dane zrealizować kolejnych wywiadów, ponieważ wspomnianych osób już z nami nie ma, ale wielkim, wielką wagę dla mnie miało właśnie to, że tak uznane osobistości godziły się na nagrania z Żakiem Filipem, który dopiero gdzieś stawiał pierwsze kroki na YouTubie i bez żadnych konotacji, rekomendacji udawało się ich przekonać. Myślę, że tutaj kluczowy był jednak wątek Fiata sto dwadzieścia sześć, którego oni mieli w swoich rodzinach w przeszłości i tak dalej, więc było to bardzo, myślę, bliskie ich sercu, ta konwencja.
Właśnie o, ty, o to chciałem spytać. Jak ich przekonywałeś? I, i chyba już właśnie na to odpowiedziałeś, że to był, chyba było na tyle niecodzienne, że...
To było po prostu świeże. W tamtym okresie to było świeże i udawało mi się w ten sposób ludzi zachęcać do tego, żeby zdecydowali się na przejażdżkę ze mną. Pamiętam, że zdarzało się, że dzwoniłem do jakiegoś artysty, czy też do jego menedżera. Słyszałem, że co prawda wywiadów nie udzielamy, ale Tego typu formuła jest na tyle świeża, że oczywiście możemy to zrobić przy okazji koncertu w Krakowie. No i w ten oto sposób udawało się łączyć przyjemne z pożytecznym.
Bo tak naprawdę to, co ty zrobiłeś, to było no, totalna nowość, no bo dzisiaj już mamy wiele miejsc, w których są wywiady w samochodach. I czy ty byłeś pierwszy? Czy jednym z pierwszych w polskim YouTubie?
Siedzimy na krakowskim Kazimierzu. W tych okolicach dziesięć lat temu, będąc na kolacji ze swoimi znajomymi, stwierdziłem, przyjaciółmi, stwierdziłem, że fajnie by było nagrywać program w jakimś samochodzie i byłem tak bardzo sfokusowany na tym spontanicznym pomyśle, który gdzieś mimowolnie pojawił się w czasie najważniejszej rozmowy w moim życiu, można <laughs> powiedzieć, najważniejszej kolacji w moim życiu. Bezpośrednio po zakończeniu tej kolacji, o której przed chwileczką wspominałem, nie zadałem sobie trudu, żeby sprawdzać w internecie, czy ktoś nagrywa coś podobnego. Nie chciałem deptać swojego marzenia o innowacyjnym pomyśle i jak się okazało, cyklu w tej formule nikt nie realizował faktycznie w Polsce do czasu, aż ja to zacząłem robić. Było to fajne doświadczenie. Były osoby, które też powiedzmy nagrywały w innych samochodach, ale te projekty były finalnie, no, cieszyły się mniejszą popularnością, tak można byłoby powiedzieć. Też nie mam złudzeń, że na popularność w początkowych momentach programu na pewno wpłynęły osobistości, które w tym programie się pojawiały. Nie każdy być może miał tyle szczęścia, aby te osoby do siebie przekonać i one były kołem zamachowym właśnie rozwoju kanału. Więc tutaj chcę po prostu podkreślić, że to nie jest tak, że wymyśliłem coś innowacyjnego i jestem jedynym ojcem tego sukcesu, tylko doceniam szczęście, okoliczności, które sprzyjały, ale także wkład osób trzecich w rozwój tego projektu. Więc tak bym odpowiedział na to pytanie.
Fajnie, że podkreślasz ten element szczęścia, bo dzisiaj nie wiem, czy jest jakiś biznes, który osiągnął sukces, który mógłby wykluczyć ten element szczęścia. Czasami niektórzy o tym zapominają, a jednak no, czasami trzeba, tak jak mówisz, jest kolacja, jest jakaś rozmowa, jest ten moment. Więc fajnie, że to podkreślasz. A chciałem cię, chciałem cię spytać o taką rzecz, w jaki sposób ty to zrobiłeś, że masz tak dobrą relację z fanami. Bo tak ją widzę z twoimi odbiorcami, że rzeczywiście ta relacja jest dobra. Prześledziłem filmy, w których Regularnie odpowiadasz na komentarze, czy odnosisz się do sugestii, których, którzy, które ludzie piszą, jak chociażby to, że jeden z pierwszych odcinków ktoś napisał, że fajnie było, żeby były podpisy. Napisałeś, no jakbym przeczytał twój komentarz kilka filmów wcześniej, to miałbym z pięćdziesiąt podpisów. I to mnie właśnie uderzyło, że no, tak, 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 do, dokładnie, dokładnie, o, na autografach na tapicerce, tak jest.
Mówisz o autografach, które są na tapicerce, też widzą, chcemy powiedzieć, jak to wygląda, bo też nie pewno każdy śledzi, nie każdy śledzi kanał.
I wtedy na samym początku bardzo uważnie słuchałeś swoich odbiorców, ale widzę, że ty to robisz regularnie.
Wiesz, budowałem ten kanał razem z widzami i też jestem im winien to, aby oni cały czas funkcjonowali w tej treści merytorycznej i sprawiali, że ten kanał staje się lepszy. Ja sobie nie wyobrażam sytuacji, w której nie pytam widzów o to, co oni mają ochotę obejrzeć. Mnie to bardzo ułatwia sprawę, bo jeśli czekają na jakiegoś gościa i zgłaszają propozycje w komentarzach i uzbierają te symboliczne tysiąc polubień, to ja po pierwsze mam argument w negocjacjach z takim gościem, że zobacz, jak czekają na wywiad z tobą. Po pier- kolejną kwestią jest to, że widzę, że faktycznie chcą materiał wspomniany zobaczyć, więc tym bardziej mnie to motywuje do tego, żeby to zrealizować, więc myślę, że to jest taka zdrowa relacja oparta na tym, że wzajemnie się słuchamy i, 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 i rozumiemy. Ja też mam wrażenie, że nie jestem osobą, którą można by było za coś szczególnie znielubić w tej przestrzeni internetowej. Nie wygłaszam jakichś nad wyraz kontrowersyjnych sądów. Nie opowiadam na każdym kroku o, o stanie posiadania. Ja myślę, że życie jest tak krótkie, że nad takimi rzeczami to nawet nie warto się pochylać na dłuższą skalę. To jest, to jest jakaś poduszka, jakieś bezpieczeństwo w życiu, ale żeby robić z tego swoją codzienność, to myślę, że, że, że nie warto. A kolejną kwestią jest też to, że mam Fiata, którego wielu widzów miało w swoich garażach, garażach rodzinnych i w związku z tym też darzą mój program szczególnym sentymentem z tego tytułu.
Czyli yy, każdy darzy sentymentem Fiata, no prawie każdy, yy, myślę, i, i widzowie, i też goście, nie? Więc to, to na pewno jest coś charakterystycznego dla ciebie. Yy, a powiedz mi, jakbyś miał przed sobą początkującego twórcę internetowego i de facto masz go przed sobą, yy, ja dopiero startuję ze swoim kanałem, więc niejako też proszę o rady dla siebie. Czym się kierować, żeby sukcesem rozwijać kanał na YouTubie? Twój dostarcza wywiadów, budujesz markę osobistą.
Więc może bardziej w tym kierunku, czyli jakie rady byś dał osobom, które chciałyby rozwijać swój kanał w oparciu o markę osobistą?
No właśnie, fajnie, że podkreśliłeś w oparciu o markę osobistą, bo wiele osób skupia się na tym, by przede wszystkim generować zasięg, a nie do końca wiedzą, czemu to finalnie ma służyć. Więc w tym przypadku proponowałbym zastanowienie się już w bardziej strategiczny sposób nad tym, jaką wartość to wnosi do, do, do mojego biznesu, bo rozumiem, że ten przekaz adresujemy do przedsiębiorców. Zbudowanie treści uniwersalnych, które będą się dobrze starzały, które będą w, sprawiały, że przez kolejne powiedzmy dziesięć czy pięć lat pewne wartości nie zdezaktualizują się i to też będzie powodem do tego, by ludzie chętniej po daną treść sięgali. Zastanowić się należałoby też z punktu widzenia przedsiębiorcy nad tym, jakie są kluczowe tematy w mojej branży i pytania od klientów i wedle tych tematów przygotować odcinki, które też mogą być takim, powiedzmy, naszym handlowcem, bo wystarczy klientowi czasami podesłać dany link do materiału nagranego przykładowo przez ciebie i już nie trzeba wchodzić w korespondencję na dwadzieścia wiadomości, bo klient dostanie wszystko na tacy. To są takie podstawowe rady związane z biznesem, na które warto byłoby zwrócić uwagę, realizując go też w tej formule YouTube'owej.
No tutaj wyszedłeś też znacznie szerzej. Ja tu widzę kilka, kilka przydatnych wątków i to też się, na, to też nawiązuje do tego, jak ty budujesz re-, relacje ze swoimi widzami. Czyli kiedy mamy swoje firmy, no warto spytać ludzi, jakie mają pytania, czego potrzebują. I rzeczywiście to, co powiedziałeś, żeby nagrać film i wtedy nie trzeba korespondować ileś tam rzeczy, to znacznie skraca drogę. Nawet gdzieś to można po prostu zautomatyzować. Jest pytanie i, i po prostu wrzucamy film, więc to, to jest bardzo fajna wskazówka. Myślę, że warto było w tym kierunku pójść. To na pewno. A powiedz mi, ile, wracając, wracając jeszcze teraz do twoich wywiadów, jak radzisz sobie z trudnymi gośćmi, ale też przede wszystkim, jak ty byś zdefiniował trudnego gościa? No bo wyobrażam sobie, że jest ileś osób, z którymi bardzo fajnie się rozmawia, ale może z niektórymi nie do końca, może trzeba ciągnąć bardzo mocno za język, żeby coś powiedział.
No to już odpowiem na twoje pytanie, bo e, ja mam uczulenie na, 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 na gości z gigantycznym ego, e, ale tutaj e, staram się też zawsze jakoś wybrnąć z tego i po prostu wykonać swoją pracę już w bardziej rzemieślniczy sposób. Natomiast no, było, było kilka razy na Były kilka razy w moim programie osoby, z którymi pewnie kolejny raz bym się nie chciał spotkać, ale też wolałbym w ten temat jakoś szerzej nie wchodzić, że, bo nie chcę z wiadomych względów mówić o personaliach, ale z doświadczenia też wiem, że najbardziej bolały mnie spotkania ze swoimi idolami z dzieciństwa, powiedzmy. <laughs> Że parę razy zdarzyło się, że miałem poczucie, że żyłem w jakimś kłamstwie, <laughs> że być może za bardzo oddałem się emocjom, bo przecież wszyscy jesteśmy tylko i wyłącznie osobami, które wykonują jakąś pracę, mniej bądź bardziej przydatną i, i nie ma co tutaj gloryfikować kogoś z tego tytułu, że ktoś na przykład ma wyjątkowy głos albo Bóg wie jakie predyspozycje do uprawiania sportu zawodowego.
Wow.
Więc było kilka takich brutalnych konfrontacji z rzeczywistością, ale staram się na to pytanie odpowiedzieć najbardziej ogólnie jak mogę. Też myślę, że nauczyłem się z czasem pokory, bo w pierwszych latach działalności kanału, gdy już troszeczkę obrosłem w piórka, można byłoby <laughs> powiedzieć, w tamtym okresie i, i teraz się z tego śmieję tylko i wyłącznie, no to pewnie byłbym mniej dyplomatyczny w rozmowach z osobami, które w jakiś sposób zaszły mi za skórę, a teraz po prostu staram się do tego podchodzić, jeśli się nie da w taki przyjacielski sposób, gdzie odbywamy przyjemną rozmowę, no to podejść tego, do tego w sposób biznesowy i zrobić sobie szybką kalkulację w głowie pod tytułem, no trzeba to zrobić, bo to jest rozwój mojego biznesu i, i zaraz zajmuję się kolejnymi rzeczami. Także nie ma się co tutaj unosić honorem i, i starać się też obsługiwać klientów w taki sposób, rozumiejąc ich potrzeby. No, myślę, że ty też dużo o tym mówiłeś na kanale Przygody Przedsiębiorców chociażby, że dbasz o to, żeby klienci czuli, że że, że, że są obsługiwani w taki premium sposób, można było powiedzieć, prawda? Czyli komuś zostały pogryzione karty, to jest przykład z twojego wywiadu i wysyłacie potem jakąś kość dla pieska i nowe opakowanie.
Tak, tak, tak. Tak. Tak, tak. No pies pogryzł karty, więc pomimo, że nie zasłużył na nagrodę, to wysłaliśmy mu, żeby oszczędził kolejne.
Jasne.
Tak, tak. No ale to jest, wydaje mi się, że to jest też takie podejście, które powinny mieć wszystkie firmy, niezależnie od branży, czy YouTube'owa, czy, czy tradycyjna, nie? Więc to, to jak najbardziej. Więc dobrze, że nie podałeś personaliów, bo wtedy Bartek musiałby mieć więcej do wycinania, bo wtedy byśmy, <laughs> raczej byśmy nie mogli tego wypuścić. Zastanawiam się, czy miałbyś jeszcze jakieś rady dla przedsiębiorców odnośnie prowadzenia firmy.
Odnośnie prowadzenia firmy to wiesz, Jakby to powiedzieć, ja się nie czuję na tyle kompetentny, żeby osobom zatrudniającym po kilkadziesiąt, kilkaset osób mówić, jak mają żyć. Ja e, świadomie realizuję projekt w oparciu bardziej o pracę freelancerską, powiedziałbym, czyli wspomagam się e, jakimś wąskim zespołem, ale jednak lwią część pracy wykonuję sam. Pewne analogie dostrzegam między mną a twoim tatą, <laughs> który też w naszym wywiadzie, na który serdecznie zapraszam, się pojawił, prawda? I wydaje mi się, że też lekcją dla mnie z naszego dzisiejszego spotkania będzie to, żeby jednak nie być zawsze taką Zosią Samosią <laughs> i starać się jednak korzystać bardziej z dobrodziejstw natury, dnia codziennego i, i nieco prostsze rzeczy zrzucać z większym zaufaniem na, na swoich współpracowników. I, I myślę, że to jest lekcja, którą e, chciałbym podsumować dzisiejszy wywiad, bo ja ją sobie dla siebie z tego naszego spotkania na pewno zabrałem.
Bardzo Ci dziękuję. Dzięki za Twój czas. Fajnie, że udało nam się porozmawiać. No i y, publikacja wywiadu ze mną na Twoim kanale y, będzie w październiku, myślę, gdzieś.
Październik, wrzesień, no zobaczymy, kiedy faktycznie uda się wypuścić, ale będę się starał jak najszybciej widzów też powiadomić o tym, że wywiad z tobą jest i wywiad, który zrealizowaliśmy w twoim studio, też zaprezentować na swoich mediach społecznościowych.
Zobaczymy. Zobaczymy, jak wyjdzie. Świetnie. Bardzo Ci dziękuję.
Dzięki.